Pochwal się talentem Twojego dziecka w telewizji Forfan Kids i zgarnij 50 zł. Jak to zrobić? Odwiedź stronę www.forfunkids.pl i kliknij zakładkę Rysujemy z Forfan Kids. Tam znajdziesz szczegółowe informacje i tematy rysunków na najbliższe dni. Terima <small> kasih telah menonton! Prace publikujemy w telewizji, a najlepsze codziennie wygrywają 50 zł. Proste, prawda?